Witajcie! W dzisiejszym odcinku i może w kilku następnych zajmiemy się pilarką Stihl MS440. Oto i ona już jest przeze mnie uruchomiona, wstępnie ją sprawdziłem, wtedy tak troszkę się śpieszyłem i nie miałem możliwości nagrania dla Was nic o niej. Co ją bolało? Ona nie odpalała, stała kilka lat. I co? Co się stało, moi drodzy? Wycieki oleju, jak widzicie, tutaj mam, nie widzicie. Jak widzicie, wycieki oleju, już Wam pokazuję. Zobaczcie, olej tutaj z niej cieknie sobie ładnie, równo. Uszkodzony korek wlewu oleju. Uszkodzony przewód paliwowy. Układ tnący w opłakanym stanie. Sprzęgło tak samo, nie za ciekawie. Będziemy ją naprawiać. Uruchomiona już jest. Zacznę od korka oleju, bo teraz to nawet tam już oleju dużo nie ma. Korek jest całkowicie uszkodzony, rozłamany. Takiego korka nie będziemy zostawiać, bo nawet nie mogę jej normalnie przeserwisować, obrócić, tam troszkę oleju jest. Pilarka też okazało się po uruchomieniu nie ma smarowania. <laughs> Ale tak nie ma, nie ma. No nie wiadomo, może ma, bo nawet mówię, oleju nie mogę do niej nalać, bo ten, zaraz zobaczymy, koreczek pasuje. Tak, jest. Jedna naprawa dokonana. Koreczek pasuje, fajnie, idealny. Bardzo wygodny. I już mamy pilarkę, powiem tak, na nogach możemy ją postawić. Jak widzicie, tutaj już jest dość czysto. Tutaj już byłem. Gaźnik został wyczyszczony, został wymieniony przewód paliwowy. Membran nie wymieniałem. Pilarka odpaliła, pracuje, ma chęć życia. Tutaj staram się to wszystko złożyć tak jak należy, ustabilizować to wszystko w miarę, wszystko jest stabilne. Jednak co? Pilarka nie ma smarowania, należałoby się nią zająć, ponieważ zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Będę to zaraz mył. O, wygląda to w ten sposób. I teraz rozkręcimy sobie tutaj sprzęgło, dostaniemy się do pompki i będziemy rewitalizować, można powiedzieć, cały układ smarowania. Bez żadnych kompromisów. Zobaczymy też, jak wygląda uszczelniacz, może wymienimy uszczelniacz. No nic, też będę sprawdzał mity, bo właśnie piszecie mi, nie tylko u mnie na kanale, że nie powinno się odkręcać koła, znaczy sprzęgła tutaj na przykład, bo oberwiemy koło zamachowe z drugiej strony. No to właśnie będę to sprawdzał, nie? Czy jest to możliwe. Jeżeli koło ulegnie uszkodzeniu, no to po prostu zakupię nowe i tyle. Czy faktycznie do takiego czegoś dochodzi. Więc dlatego posługuję się kluczem w ten sposób. Ponoć Chińczycy robią to na klej. Sprawdzimy mit. Czy tu będzie klej? Zobaczcie. Piszecie na klej. Jaki klej? Gdzie jest ten klej? Nie ma żadnego kleju. Ta pilarka sporo pracowała. Widzicie, wszędzie jest olej. Ściągamy sobie sprzęgło.
Zeszło ciężko. Czy tutaj dochodzi jakiś olej z łańcucha? Dochodzi tu olej z łańcucha? Tak piszecie, tak? Że to będzie nasmarowane do łańcucha. No widać, jak jest tłusto, tak? Olej z łańcucha tutaj, moi drodzy, nie dochodzi. Tu najbardziej mnie ciekawi właśnie, dlaczego ta pilarka też nie smaruje. I będziemy razem wspólnie oglądać wszystkie elementy i oceniać ich stopień zużycia i uszkodzenia. Jak widzimy, ślimak jest uszkodzony. Takiego ślimaka już nie założę. W tym miejscu jest uszczerbiony. Także ślimak jest uszkodzony. Tutaj sobie właśnie akurat dokręcam. Ok. Po kolei. Pamiętajcie, żeby oczyścić takie otwory. Ok. Ja już się troszeczkę oczyściłem. Jeszcze nie idealnie, ale już. I zobaczymy, co tu kryje wnętrze. No, uszczelniacz taki se, ale jest jeszcze elastyczny. Ta warga tutaj nie przylega ciasno, jest jakby odgnieciona. Myślę, że można byłoby go wymienić. Pompka jednak nie wygląda źle. Odkręcimy oczywiście od razu pompkę. Jak widzicie, wkrętak z tymi chińskimi śrubami sobie radzi. I pilarka chodziła niewiele, tak jak Wam mówiłem. I zobaczcie, że tutaj są zrobione wytarte łódeczki. Czyli już pompka coś tam się nam zużyła. Ok, wyciągamy wszystko, moi drodzy. Nie czaimy się. Cały przewód z filtrem. Także pompka jest nadgryziona. Pompkę zakładamy nową na pewno. Przewód z filtrem jest niby ok.
No i przy okazji zobaczymy, jak sytuacja wygląda tutaj. Jak wygląda ten przewód gumowy. No jest to już takie trochę, jak widzicie na przykład, o tutaj ten otwór już nie jest idealnie okrągły, jest taki troszeczkę jajowaty, wygnieciony. Tutaj to jest to odpowietrzenie i tu jest zabezpieczenie. O, i to zabezpieczenie wyciągamy. Tak jak dosłownie. Brak smarowania łożyska sprzęgła. Zobaczcie, jak wygląda oś wału. Sprawdzę to dla Was suwmiarką. W miejscu, gdzie pracował ślimak, suwmiarka mi nie wchodzi. Zresztą bardzo ciasno. W miejscu, gdzie pracowało łożysko, jest luz. Teraz jeszcze szybciutko właśnie niedowiarką pokażę, jak wygląda oś wału. Zobaczcie, jak to jest wyjechane. Widzicie? Tak wygląda właśnie praca suchego łożyska, jak go nie smarujecie. I to dla wszystkich tych, którzy mówią, że nie trzeba smarować, to jest normalnie wyryty ruch. Zajmiemy się wymianą uszczelniacza, to chciałem jakiś wkręt wkręcić czy coś, ale zobaczyłem, że ten uszczelniacz tu się wręcz suwa. Ja spróbuję go normalnie wydłubać tak, o, śrubokrętem, podważyć lekko. Pamiętajcie, przy takich zabiegach trzeba pamiętać o zachowaniu czystości. I co wam mówię o czystości? Zobaczcie, tu mówię o czystości, a zobaczcie, co tutaj jest. I to nam daje dowód, że ten uszczelniacz już nie był czysty. Ja tutaj to wybiorę wszystko. On nie był czysty, że ten uszczelniacz już nie trzyma szczelności. Także dobry ruch, że go wyłuskałem. Ja to wyczyszczę patyczkiem kosmetycznym i postaram się wypłukać te zanieczyszczenia, bo nie będę rozbierał tej maszyny i tutaj kombinował, żeby na siłę, że tak powiem, rozpoławiać ją i poświęcić tyle czasu. Po prostu ona nie jest tego warta. Biję nowy uszczelniacz i tak to pozostawiam. Oczywiście wybiorę ile się da. I co, chciałbym dodać, że mówicie, że na przykład te łożyska tutaj są w tych piłach złe. Może one nie są najlepsze. Może nie są jakieś świetne. Ale czy są tragiczne? Też bym nie powiedział. Bo może to nie jest do końca wina samych łożysk, które są tu instalowane, tylko właśnie tych zanieczyszczeń, które się tu dostają przez, no już, no niezbyt dobrej jakości, tak? Niezbyt dobrej jakości uszczelniacze. No dobrze, to jeszcze wypłuczę, przedmucham i wpuszczę tu po kropelce oleju, żeby one jednak miały smarowanie na dzień dobry. Także tutaj tyle, ile się dało, wszystko wypłukałem, wydmuchałem. Teraz wprowadzam tam właśnie trochę oleju, żeby to łożysko, mimo jakichś tam pozostałych zanieczyszczeń, miało fajny start.
Mam tutaj też nowy uszczelniacz. I teraz tak. Zabieg taki. Na uszczelniacz nałożę tutaj między wargi odrobinę smaru, a w koło tutaj uszczelniacza nałożę niedużą ilość pasty Dirko. Odrobina smaru nałożona, nawet nie taka odrobina. Dlaczego tak robię? Zauważyłem, że tak są robione fabryczne uszczelniacze, na przykład do Husqvarny, i ja też tak zrobiłem. Teraz tylko nieznaczna ilość pasty i wprasowujemy ten uszczelniacz. Pasta, jak widzicie, nałożona, uzupełniamy tylko te rowki i wchodzimy tym uszczelniaczem. I teraz myślę, że wystarczy go tylko wcisnąć. Bez żadnego wbijania, bez żadnego młotka. Mam tu jakąś taką nasadkę. No, wchodzi. Fajnie, ciasno. Ta strona troszeczkę oporem, więc postaram się sobie tutaj właśnie ją wbić, o, żeby szedł równo. No i tak to wyszło, moi drodzy. Wydaje mi się, że nieźle. I teraz tak, od czego na przykład zależy praca waszej pilarki, czy traficie na dobrą pilarkę, czy na gorszą. Jak widzicie, zobaczcie, w tym miejscu to jest jakby takie fabryczne odkształcenie, które się akurat trafi w waszym egzemplarzu. I to przekreśli pracę waszej pilarki, spowoduje tutaj w tym miejscu na przykład nieszczelność i że wasza pilarka może się zatrzeć. Tu akurat nie wygląda to źle. Uważam, że powinna pracować świetnie. No nic, przystępujemy do montażu nowego układu smarowania. Na pierwszą linię ognia idzie odpowietrznik zbiornika oleju. Znajduje się on w tym miejscu. I był praktycznie, jak to rozebrałem, chyba nawet wypadnięty, już tak nie pamiętam. I idzie zabezpieczenie, które do łudzenia przypomina zabezpieczenie, albo nawet jest zabezpieczeniem sworznia, tak? Tłoka. I on, właśnie to zabezpieczenie powinno tutaj zabezpieczać przed wypadnięciem ten odpowietrznik. Jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Teraz ja posadowię to zabezpieczenie jeszcze głębiej. Także dobiłem je do końca praktycznie właśnie, żeby przytrzymywał tą gąbeczkę. Nie wiem, czy tak powinno być. Możecie mi napisać w komentarzu, bo tu było odwrotnie. Na pierwszym miejscu wkładam sobie właśnie element tutaj, do którego podłączamy pompę. Jest to nowy element. Na drugim miejscu nowy filtrek oleju.
Wraz z nowym przewodem olejowym. Coś on nam się nie chce ułożyć. Niestety nie ma wyjścia. Musi. Trzeba go tutaj ładnie posadowić, ciasno wcisnąć, żeby olej Wam nie wyciekał. I teraz podłączamy tutaj króciec ssący. Tu przełożyłem gąbeczkę ze starej pompy i podłączamy króciec tutaj tłoczący olej na prowadnicę. I teraz pozostaje nam przykręcić tylko właśnie te dwie śrubki. Ułóżcie tylko dobrze pompę. Jedną trochę, drugą trochę. O, no i już. I dokręcone. Teraz zamknę to tylko osłoną. Osłonę mam nową, była w zestawie, więc nawet nie będę starej czyścił. I też dogrącamy sobie to tutaj właśnie trzema wkrętami. I uważam, że po takim zabiegu nie powinno być opcji, aby taki układ Wam nie smarował. Ja to robię dla kolegi i też nie chcę, żeby on do mnie wrócił, a że jednak coś tam nie smaruje, bo nie wymienię mu wszystkiego. Ma wszystko nowe, mam mu to smarować, bo smarowanie jest bardzo istotne. I teraz tylko montaż nowego ślimaka. Można nałożyć to odrobinę smaru. I teraz jeszcze raz potwierdzę właśnie zużycie. Tu gdzie chodziło łożysko, ślimak nachodzi. Dalej go nie wypchniemy. Dlatego jeszcze muszę wypiłować tą podkładkę. Po kilku minutach szlifowania udało mi się dopasować ślimak. Nakładam na nowo smaru właśnie tutaj do ślimaka. Ślimak musiałem podpiłować dość sporo, trochę mi to zajęło. Niech tutaj ma troszeczkę smaru. Tu też nie za dużo, ale jednak niech ma. Żeby to mi się tutaj na dzień dobry nie spaliło, nie zatarło. I teraz ślimaczek już nachodzi Tak jak powinien i kręci się bez większego jakiegoś oporu. Zakładając takie sprzęgło, zakładam już zębatką pływającą, zwróćcie uwagę, by te rowki trafiły tutaj idealnie właśnie w ślimak, bo inaczej możecie sobie uszkodzić od razu ślimak. Dociśnięcie takie sprzęgło na siłę i nie będzie to dobrze. Co? Najpierw zakładam sobie właśnie zębatkę i później wprowadzę łożysko, ale już nasmarowane. Smaru nakładam dość dużo, szczególnie do środka. I nie bójcie się o to, że od obrotów zostanie ono jakoś rozrzucony czy wyciśnięty. Niestety nie. I teraz zobaczmy, jaki jest luz na koszu. Nie jest źle. On tam sobie zostanie. Wiadomo, że jakaś jego ilość zostanie wypchnięta. Ale zawsze powierzchnie będą już tłuste, a nie zupełnie suche. Dosłownie suche, zacierające się, aż piszczące. Jeszcze raz Wam pokażę to stare łożysko. Zobaczcie, jak ono pracowało. Po piłkach metalu. Po prostu szlifowało oś wału i samo siebie. Nadmiar smaru, który teraz wyszedł, usuwam. Odkręcam szarpak. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie wyglądało. No, odkręcanie. No, Works, daj radę. Wygoda to wygoda. Te wkręty wyglądają na takie nieodkręcane od nowości. Muszę jeszcze poprawić mocowanie rączki, bo to jeszcze jest luźna. Żebym nie zapomniał. Ale najpierw zmienimy uszczelniacz. No i zobaczymy, jak to tutaj się prezentuje. Strzał jeden, widzicie. I odkręcone. I co tu ma wam się zerwać? Nic wam się nie zerwie. To jest takie uderzenie, że chwila, moment. No i teraz ściągniemy to koło magnesowe za pomocą oczywiście młotka. Jedno konkretne uderzenie i widzicie, jest to ściągnięte. Trzeba poprawić też ten amortyzator, tutaj jest ściągnięty. I uszczelniacz nosi wyraźne ślady zapoceń. Już Wam się to postaram pokazać. Zobaczcie. Widzicie, to jest mokro, więc uszczelniacz wymienimy. Jednak najpierw pozbędę się kleju. Widzicie wyraźnie, klej jest. Czy na gwincie był klej? Sprawdzę jeszcze to w kole.
Na śrubie, no na gwincie nie było kleju, ale na kole był. Jak widzicie, pozbyłem się już tutaj rdzy. Wszystko wyczyściłem, wydmuchałem. No i teraz zobaczymy, jak ten uszczelniacz. Czy da nam się go wyciągnąć tak bez problemu? I czy nosi jakieś ślady? A, wszedł głębiej. Tak, tak go rozkołyszymy, rozkołyszymy. O, i już go mamy. I teraz zobaczymy, jak wygląda łożysko. Zobaczcie. Nie, chyba wam tego jeszcze nikt nie pokazał, ale ja wam to wszystko pokażę. Ja to wszystko oczywiście jak zwykle. No i już mam odpowiedź, czy ten uszczelniacz zapewniał szczelność tej pilarce. Już wiemy, że nie. Oczywiście damy nowy uszczelniacz. Jestem z powrotem. Udało mi się to ładnie wszystko wyczyścić. Już nie widzę tam żadnych zanieczyszczeń. Tyle, ile oczywiście mogłem. I tak pozostawiam. Tak jak Wam mówiłem, od razu takie łożysko smaruję sporą ilością bezpośrednio oleju. Zakładam nowy uszczelniacz. Żeby go tak wrzucić. I tak jak Wam mówiłem, smaruję to na uszczelniacz, na pastę. Ja mówię, nie wierzę tym pilarkom, to nie zaszkodzi w tym wypadku. Uszczelniacz mamy zainstalowany. Tak to już wygląda po usunięciu nadmiaru tej pasty. Warga jest nasmarowana. Teraz jeszcze muszę założyć, gdzieś poszukam, może znajdę do tej pilarki, bo ona nie ma, moi drodzy, tutaj piętki tych zębów. Tak, to postaram się znaleźć jakieś zęby, coś tutaj założymy, bo to musi być bez znaczenia, do jakich tam celów ta pilarka służy. Mniej amatorskich, bardziej profesjonalnych. Zawsze założę tutaj tą osłonę. Założę układ tnący i zrobimy próbę. Ale teraz jeszcze koło magnesowe i osłonę uszczelniacza. Przy montażu koła magnesowego pamiętajcie, żeby klin umieścić na swoim miejscu i dokładnie zakładając koło magnesowe pilnować, by on Wam tutaj się nie wysunął. Koło już mam przykręcone. Trochę z tym pasowaniem klina się tutaj umęczyłem. Sprawdźcie teraz dokładne ułożenie tej podstawy, tu właśnie pod gumę, która kieruje strumieniem powietrza. Wkładamy szarpak. No tutaj ładnie właśnie wszedł. Chyba jest ok. I możemy go kręcić.
Teraz jak widzicie, moi drodzy, już wchodzimy z nowym filterkiem. Będzie tutaj idealnie pasować, ale zanim nowy filtr, założę też nową taką uszczelkę. Specjalnie nie będę tego jakoś w sposób tuningował. Właśnie do uszczelnia to już trudno, jak się właściciel zdecydował na taką pilarkę, to niech lepiej dba tylko o to, co mamy tutaj. Filterek fajnie tu pasuje. Jaką szczelność zapewni, to się przekonamy. Naprawdę ciasno, fajnie siedzi. I teraz pozostaje tylko montaż piętki, ząbków, pamiętajcie, tymi kłami do góry, na niewielką ilość kleju, żeby to się już nie odkręciło. To już tak pozostanie do końca tej pilarki. I zakładam układ tnących. Układ tnący i palimy. Moi widzowie, weźcie poprawkę na moje odpalanie, bo będę palił lewą ręką. Czyli tutaj start. Wciągamy ssanie. Jak widzicie, układ tnący, prawdziwy demon. I próbujemy ją uruchomić. Stała od tygodnia, od ostatniej próby uruchomienia. Chodziła sobie tak. No dzisiaj co zostało zrobione, to widzieliście. Więc startujemy. Jednak, moi widzowie, przesadziłem z tym olejem, tu wszystko jest mokre, zapaćkane. Obróciłem pilarkę, jak widzicie, tu wszystko jest mokre. Ciągnąłem za sznurek. Osuszyłem ją, ale zobaczcie, wszystko jest mokre. Nie wiem, czy tam widzicie, no wierzycie mi, musicie wierzyć na słowo. No i nic, zakładam to i spróbuję odpalić bez filtra i zobaczymy, czy ona pójdzie, czy ona nie pójdzie. Jak ktoś tam nagrywa. No ale dobrze, że tego oleju na to łożysko poszło więcej. Jeżeli tam jakieś zanieczyszczenia zostało, na pewno coś zostało, to od razu powinno je wypłukać. Oczywiście z jakimiś tam uszczerbkami drobnymi na tej pilarce, ale co takiej pilarce może zaszkodzić? Sami wiecie, jaką grali się u Kolba Mix, że tam niewiele może zaszkodzić. Ok, mamy start, ssania nie daje, bo ona już była dość tego, zalana, trochę ciągana. Próbujemy. Może dodamy jej od razu gazu.
No, poszła. Super, ale jak widzicie, gaśnie. Na pewno trzeba będzie teraz ją deregulować pod nową sytuację. Na pewno większe obroty. Zrobimy regulację gaźnika. Ok. Jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. A regulacja gaźnika w następnym i być może jakaś próba cięcia, na którą Was serdecznie zapraszam.